W dzisiejszym odcinku, widzowie, zobaczymy, jak youtuberzy wyglądają, jak przybiorą trochę kilo, a jest ze mną mój młodszy brat Pixon.
Yo, z tej strony Pickers.
Siema, siema, ej, widzę, że dalej masz strój policjanta, nie wychodzisz z roboty, co, brachu?
To chyba... E, policjant dobry jest zawsze na służbie.
Aj, widzowie, to prawda, a dobry widz zostawia łapkę w górę i subskrypcję zawsze pod każdym filmem, dlatego teraz zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, oglądajcie do samego końca, bo dzisiaj przedstawiam wam, jacy youtuberzy u nas kilka kilo przytyli, bo mianowicie jest tu Wojan, zobaczcie jakie zdjęcie, uuu, jest Pickers, jest Werka, jest dziewczyna od Paliona, dałem ją dlatego tutaj, że jest też tutaj Katy, czyli dziewczyna od Wojana, jest Milki, jest Szczypson, jestem ja oczywiście.
No, wiadomo, no.
Jest Kati i jest Palion, czyli jest dosłownie piękna ekipa.
Palion.
Jest chyba dziewięć osób, jak dobrze liczyłem. Tak, dziewięć osób, więc dzisiaj dziewięć grubasów.
To będzie najciekawsze.
Poczekaj, poczekaj, daj się skończyć przywitać, tak? A wy, widzowie, pamiętajcie, że już możliwe w tym tygodniu raczej tak, ale jeszcze czekamy na weryfikację płatności. Będą te koszulki kozackie, kidowice kropka p l, kit sklep, pamiętajcie, kit sklep kropka p l, tam już sobie możecie wejść, poobczajać, jak to wygląda, zobaczyć sobie cennik, zobaczyć nasze piękne banery, jak my też jesteśmy w koszuleczkach, no i wtedy, widzowie, będziecie na pewno skłonni kupić taką koszuleczkę, ponieważ każdy fan Kidowic taką koszulkę powinien mieć w swojej szafie. E, rozmiary są takie same jak na Palion Style i na Wojan Shop, więc macie dosłownie piękną perełeczkę do zdobycia za naprawdę spoko cenkę, bo wszystko jest robione przez nas, przez naszych jakby wspólników tutaj w Polsce, więc to jest akurat bardzo duży plus. Dobra, ja biorę swoją łopatę, łopatę, no i co, Pickers, działamy, nie?
To pierwsze ewidentnie od lewej zaczynamy.
Będziemy coś... Ciebie? Dobra, e, zobaczmy sobie, widzowie, najpierw jak Pickers wygląda, no bez tutaj przytycia, czyli takie zdjęcie w miarę aktualne, bo sprzed miesiąca. Jak, Pickers, tutaj oceniasz swoją sylwetkę?
No, odstające uszy, wypryśnięta twarz.
Co ty, Pickers?
E...
Widzowie, wszyscy napiszcie w komentarzu, że Pickers jest przystojny, no dziewczyny, no na pewno lecą na Pickersa, to jest wiadome. Ale zobaczmy, jakby Pickers przytył sto kilo. Wow, co to jest?
Uuu!
Jaki tutaj, no, no, no. Jest masa, no, nie ma co oszukiwać, jest trochę tutaj masy, tak? No, jak oceniasz, Pickers?
No ja oceniam, że tutaj przystojniejszy dziesięć razy bardziej, no.
Nie no, co? Serio? Znaczy no...
Nie no, żartowałem tak tutaj, a no patrz, stań sobie tutaj, nie? No niebo a ziemia, no.
No, a o właśnie, można fajnie porównać. Tutaj czy tutaj, widzowie? No ja myślę, że... Chociaż, ej, na dole też jest nawet spoko byś wyglądał. Ej, fajnie to wygląda.
Żartujesz sobie?
Ma to swój vibe, no nie jest najgorsze. A jeszcze jakby tak spojrzeć pod tą sprawę. <laughs> Albo tak, o, jaki gruby. Dobra, nie ma źle, nie ma źle, wyglądasz nawet spoko. Idziemy dalej, nie będę tutaj tego e, niszczyć, to będziemy sobie widzieć wszystkie, widzowie, dosłownie e, twarze. Dobra, Vera. Jak może wyglądać Vera? Vera akurat normalnie na zdjęciu wyszła dość okej, nie ma tutaj problemu. Właśnie niektóre te zdjęcia mi ta aplikacja nie działała, żeby je załadować, więc musiałem wy wy wybierać takie zdjęcia, gdzie Chyba się patrzy osoba prosto w aparat. Tak, tak, tak. Wszystkie te zdjęcia, widzicie, mają wspólną cechę, że się trzeba patrzeć w aparat i że chyba były dwie... Nie, uszu nie trzeba widać. Ale no, ale w niektórych to właśnie działało, w niektórych nie. Nie wiem dlaczego. Dobra, jem steka i otwieramy Pixon. Co my tutaj mamy? Werka? Da, iś, iś, iś. Jaki pulpecior!
Juuu!
<laughs> Nie no, żartuję, widzę. Patrzcie, jaka różnica! Ej! Wera, naprawdę tutaj muszę przyznać, że e, tutaj w dół każdemu idzie, widzę. Pickersowi też tutaj poszło. <laughs> Nie, nie no, Pickers to wygląda tak inaczej. Ty wyglądasz jak jakiś szef takiej poważnej firmy, nie? Co sprzedaje napoje gazowane jakieś.
No i je podpija chyba w przedawkowaniu.
<laughs> Za dużo cukru mają, widzowie, nie pijcie napoi gazowanych. Ale tutaj, no Werka nawet mało się zmieniła. No góra cała została taka sama.
No chyba, a jakby Wera przy nas była, to by się tak obraziła, nie?
No, Wera by się tak zdenerwowała. Wera pewnie to teraz ogląda. Pozdrawiamy cię, Wera. Super wyglądasz, jakbyś przytyła trzydzieści kilo. Chociaż to e, chyba nie jest trzydzieści kilo, tylko jakieś sto, widzowie. Idziemy dalej. O, co to jest? Co z moim głosem, widzowie, nie tak? Eee, umieram. Dobra, już jest git.
No, wszystko okej?
A, no właśnie, my, my widzowie z Pickersem to sobie tak kaszlemy, nie wiadomo czemu od dwóch miesięcy. No to jest akurat dziwne. Dobra. Maja, dziewczyna od Paliona, która akurat nie jest youtuberką, ale dodałem ją, widzowie, do tego zestawienia.
Nie, ja, czekaj, czekaj, ja usłyszałem moja dziewczyna, nie?
Tak po prostu. Nie, dziewczyna od Paliona.
Dawid, czy ty coś ukrywasz?
A powiedziałem tak?
No tak, no moja dziewczyna i potem Paliona.
Nie, to nie, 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 to, to nie mi od widzowie, to nie! Eee, nie, proszę, nie, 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 to jest dziewczyna od Paliona już długo, cztery lata chyba zaraz. Nie, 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 pomyliło mi się, okej. A więc, dałem ją tutaj, bo ostatnio sporo nagrywa z Palionem, więc myślę, że znacie. Iś, jaka zmiana!
Oj, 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 ej, tutaj była taka najbardziej widoczna.
Ej! Ej, największa zmiana, patrzcie jaka różnica. Pickers miał tak trochę, Werka to nawet mało, ale Maja, jak to wygląda! Totalna zmiana! Totalnie inaczej tutaj Maja wygląda. What? Tutaj tak, yy, że tak powiem, chudo, a tutaj tak grubiej. Jest spora różnica, naprawdę. Poszło w szyję, poszło w policzki. Zdecydowanie. I ta broda tak śmiesznie wygląda. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, to sobie tutaj wyżej, wyżej odłożymy. No i mamy Milki. Pikiet, czy ty jesteś fanem Milki?
Eee, przyznając się?
Tak.
Nigdy nie widziałem żadnego materiału.
Co? Jak to jest możliwe?
Słyszałem, słyszałem tylko piosenkę o Szczypsonie.
Ej. Co? Ale ona nie nagrała piosenki o Szczypsonie.
A, no to Szczypson o Milki nagrał.
Nie, chyba.
No jak nie?
Bo nagrali? Nie wiem, ej, nie wiem, czy nagrali razem. Widzowie, dajcie znaka w komentarzu. Tam to chyba Milki tylko jedno słowo powiedziała w tej piosence. Dobra, mamy taką fotkę Milki. No, wygląda standardowo, można było powie- by powiedzieć, ale już nie będzie wyglądać standardowo.
Oj, oj, oj.
Wow!
Ale tutaj, patrz, filtr źle zadziałał na włosach.
No bo tu włosy jak idą w głąb, tak jak tutaj, no to Eee.
No tak, aż, aż mi się widzowie odbiło od tych, od tych kilogramów, naprawdę. Ej, wygląda to nawet spoko. Milki by nawet dobrze wyglądała. Nie ma źle. Nie ma aż takiej zmiany jak u Mai. No, no patrzcie to, porównujcie widzowie te dwa zdjęcia, nie? Przecież to jest kompletna różnica, naprawdę, mocna różnica, mocna. Okej, Milki. Naprawdę jej pasuje tutaj kilka kilogramów do przodu. Idziemy sprawdzić Tosta, bo Tost, no tutaj przystojniacha, no co można mówić, no. Stoi uśmiechnięty, prawda, chudziutki, ale co gdyby Tost nie był chudy, tylko byłby troszkę grubszy. Zobaczmy, jakby wyglądał, gdyby zjadł milion McDonaldów. Uwaga! No, mniej więcej tak.
O, ej!
Ej, ale Tostowi też to pasuje. Też by fajnie wyglądał. No patrz, jak taki szef takiej włoskiej firmy Gianfranco. O, jeszcze takiego wąsa by potrzebował i taką lekką kozią bródkę, albo całą brodę na całą tutaj ten.
No.
To by wyglądał tak Gianfranco, taki prosto z Italii, z jakiegoś Mediolanu. No pięknie to wygląda, nie ma źle, naprawdę spoko. Tościor, zdecydowanie tak wyglądasz git. Może, mo, możesz tak wyglądać. Dobra.
Możesz jeść.
Teraz, teraz ja. Ej, czy mi w ogóle starczy?
O, co za niekorzystne zdjęcie?
Bo tylko te mi chciała aplikacja przerobić. To jest, widzowie, moja stara fotka, to nie jest moja, widzicie, troszkę inaczej wyglądam, ale tylko taka aplikacja chciała mi zaakceptować po prostu do zmienienia mnie w troszkę grubszego, bo widzowie, no nie myślcie, że my tutaj wszyscy tak mocno schudliśmy, a to są stare zdjęcia, no spokojnie, nie, to nie tak działa. W każdym razie, o, dzięki za fajerwerkę, Pickers. Eee, otwieramy, otwieramy, nie ma co gadać. Już. Wyglądałbym w taki masywny sposób.
Oj, Dejwo!
Pickers!
Jak taki misiu.
No, no, taki tutaj poszło bardziej w lewy policzek, no, znaczy w prawy, znaczy w mój lewy, znaczy, no, w mój lewy. W ten policzek, widzowie, ewidentnie tutaj mam możliwość większą na tycie. Ten lewy policzek niż ten prawy. Ciekawe, ciekawe i sporo oczywiście w szyję. Taka foteczka, można byłoby powiedzieć.
Wiadomo, <unintelligible>
Ej, patrz, co się stało z okularami, what? Ale się roz...
I ej.
rozciągnęły, widzisz to?
No tak, no to jest gruby.
Nie, to okulary z gruby wraz ze mną. One by tak raczej się, widzowie, nie powiększyły. Raczej by zostały w swoim miejscu. Okej, kolejna osoba, widzowie. Tu jest Kati, ale może na chwilę obecną, Picker, zadecydujmy, kto najbardziej wygląda korzystnie z tych wszystkich osób, jakby tutaj był grubszy. Jak myślisz? Bo ja myślę, że... Eee... No chyba Tost.
Ja myślę, że ty. Ja myślę, że ty.
Nie, nie, no co ty, no jak ja? Nie, ja się sobie nie podobam tutaj.
Tak, no.
Ja, ja uważam, że słabo.
Ewidentnie, ale no ja też sobie się to nie podobam, no logiczne, ale myślę, że ty jesteś tutaj top jeden.
Zobacz Tosta! Zobacz, jakby Tost tu dobrze wyglądał.
Aż no to tu też chyba w podium.
Perfekcyjnie wygląda, no naprawdę, fantastycznie to wygląda, widzowie. Wydajcie znak oczywiście w komentarzu, a my przechodzimy dalej, okej. A, Kati, Kati, zobaczmy, iś, iś, iś. No Kati by wyglądała w ten sposób, widzowie. Ej, u Kasi dużo widać tą zmianę. Ale broda, jak się przekształciła, co jest? Patrz, ona jest tutaj na dole, widzisz to?
No widzę, widzę taki... Taka, taka bulwa.
Tak na dół poszło, nie? Ciekawe dlaczego. Ale fajnie. Nie, Kasia, ten, znaczy Kasia bardziej tak, hmm, takie nietypowo. Nie, nie umie się przyzwyczaić do tego widoku, widzowie, naprawdę. To tak dziwnie wygląda widzieć wszystkie osoby po prostu tak, wiecie, nienaturalnie, bo ja jestem przyzwyczajony do ich normalnych wyglądów, a tutaj taka bomba, totalna zmiana wyglądu, więc to jest akurat ciekawe doświadczenie dla mnie, widzowie. A wy napiszcie też w komentarzu, kto waszym zdaniem najmniej, a kto najbardziej się zmienił, bo mamy jeszcze dwie osoby. To jest Wojan i to jest Palion.
Oj.
Dobra, Pickers, jak obstawiasz, kto będzie wyglądał grubiej?
E, zdecydowanie myślę, że... E, nie wiem, Palion.
Palion? Dobra, to ja obstawiam na Wojana. Dobra, ja myślę, że Wojan. Uwaga, otwieramy Paliona. Uuu, ej!
Oj.
Nie wygląda o wiele grubiej. No? Tak w miarę normalnie, patrz. Bardzo podobnie wygląda, widzisz?
Ej, nie, to chyba ten filtr na bardziej Palionowi pasuje, nie?
No, no, Palion to wygląda spoko, bardzo dobrze wygląda.
Nie wiem, czy widziałeś taki film Wieloryb jest.
Nie, nie. Tak wygląda?
No, tylko że główny bohater jest blondynem, a nie brunetem, ale no.
A, <laughs> nie, nie widziałem takiego filmu. Ale Palion bardzo dobrze wygląda, widzowie, zobaczcie, no mega mu to pasuje. W ogóle tutaj tak naprawdę y, nie widać minusów. Paweł, możesz tyć. Zgadzam się, zgadzamy się. Dobra, kolejna osoba, ostatnia w dzisiejszym odcinku, widzowie! Wojan Team, Wojan Team. Idziemy sprawdzić, jak będzie wyglądać Wojan z tym lekkim jakby przyrostem.
No, czekaj, czekaj.
Co?
E, mówisz, że Wojan będzie wyglądał grubiej niż tutaj Palion.
Tak, to na pewno.
No dobra, no to odpu- odpakuj.
Pęk! Patrz to!
O.
No wygląda... Chociaż? Nie, no wygląda grubiej. Nie, no wygląda. Ej, tutaj w ogóle?
Ej, no teraz się zastanawiam, nie?
No.
No.
Mów, mów.
E, komu najbardziej pasuje ten filtr, nie?
Ja myślę, że Palionowi.
Palion, Wojan albo Szczypson, nie?
No, oni, oni bardzo pasują do tego, patrzcie. Ale Wojan przez ten filtr odmłodział z cztery lata, nie? Wygląda młodziej na tym filtrze. No zobacz, tak mu się oczy jakby zrobiły.
No nie. Jak dla mnie to każdy w tym filtrze wygląda powyżej trzydziestu lat.
Nie, no właśnie, Wojan wygląda, jakby miał szesnaście. A tutaj wygląda tak doroślej moim zdaniem. Bo też broda się chyba usunęła tak troszkę. No mogło tak być, widzowie. Dajcie znaka w komentarzu, kto waszym zdaniem przeszedł największą metamorfozę. Znaczy nie, to nie jest metamorfoza, to jest zmiana po prostu na taką otyłą osobę. Dajcie znaka w komentarzu i subskrybujcie koniecznie kanał, żeby zobaczyć więcej moich filmów.